To miejsce poznało magię. Czarną magię. Potężną. Tym razem sam jej nie pokonam.
Czasy tak jak te, mroczne czasy, zbliżają ludzi do siebie.
Daj mi rękę.
Nikt ich nie rozdzieli.
Te laski, one normalnie mnie wykończą.
W tym roku
Voldemort wybrał Dracona Malfoya, żeby wypełnił misję.
zło będzie się przedzierać z ich świata do naszego.
Żyjemy w szalonych czasach i tyle!
I czekają nas
Trudno to sobie wyobrazić.
mroczne chwile.
W życiu widziałem naprawdę przerażające rzeczy. Teraz będzie jeszcze gorzej. Jesteś wybrańcem, Harry.
Musisz zrozumieć, kim jesteś.
Bez ciebie nasz świat będzie narażony na zagładę. Nie masz wyboru, Harry. Nie możesz zawieść.
To koniec. Warner Brothers Pictures.
Artis Temporus i tak to zrobię!
No walcz, ty tchórzu! No walcz!